Mieszkańcy Wejherowa, którzy ukończyli szesnaście lat, mogą do dwudziestego trzeciego września bieżącego roku oddać głos na jeden projekt inwestycyjny i jeden nieinwestycyjny.
Jeżeli popatrzymy na ten rok, to tych wniosków jest bardzo dużo i są to wnioski bardzo ciekawe. Jeżeli popatrzymy na wnioski nieinwestycyjne, one są różne. Od rzeczy takich, które są związane z, na przykład ze zdrowiem, bo przecież jest wniosek, zakup urządzenia do uruchamiania w momencie, gdy człowiek przestanie oddychać. Są wnioski związane z nauką pływania, są wnioski z rekreacją, ale i takie związane z kulturą, czy też bezpośrednio ze sportem. Myślę, że też jeżeli popatrzymy na wnioski inwestycyjne, to one są ciekawe, bo przede wszystkim są to różnego rodzaju boiska, są to związane z bezpiecznym miasteczkiem, z możliwościami, bo bardzo popularne są co teraz jeżdżenie na rowerów, więc żeby były wiaty rowerowe, były możliwości, które dają ku temu większe możliwości. Więc nakłaniam wszystkich do poszukania swojego własnego projektu i oddania głosu.
Ku końcowi zmierza budowa hali sportowej przy szkole podstawowej numer pięć.
Wszyscy są pod wielkim wrażeniem tej hali, która tutaj powstaje. Dzisiaj mamy stan surowy zamknięty, już mamy okna, hala już jest, mamy dach. Teraz czekamy na, na, na zrobienie tych elementów w środku, na dokończenie wszystkich wewnętrznych elementów.
Ta hala była ogromnym oczekiwaniem, szczególnie dzieci, które chodziły do tej szkoły, ale i też rodziców, już nie mówiąc o pani dyrektor, która bardzo często przychodziła do niej i mówiła, że jej marzeniem jest, żeby ta hala sportowa powstała. Dzisiaj widzimy, że ona jest już pobudowana, jest w stanie surowym, czyli ten pierwszy, najważniejszy etap został zrealizowany, z czego się bardzo cieszymy, bo ona ma wiele funkcji. Tutaj można grać i w piłkę, mini piłkę nożną, ale i w piłkę ręczną, piłkę siatkową, w kosza, w badmintona, w tenisa, więc oprócz tego mogą się odbywać, ona może być przedzielona, więc mogą odbywać się dwie lekcje jednocześnie, co jest bardzo istotne przy tych dzisiejszych zapotrzebowaniach. Została też ona podłączona do całej infrastruktury sanitarnej, wodociągowej, kanalizacyjnej. I mówię to o tym z tego względu, że jak zaczęliśmy podłączać, okazało się, że nie ma do czego podłączyć, czyli trzeba było wyremontować całą tę infrastrukturę, na którą nie byliśmy przygotowani. To też spowodowało, że zaczęliśmy remontować ulicę Waśkowskiego, bo w niej też trzeba było wymienić to, co jest związane i z kanalizacją deszczową, i sanitarną.
I to robiąc, to postanowiliśmy od razu, żeby były powstały chodniki, które wpłyną na bezpieczeństwo dzieci tutaj uczęszczającej do tej szkoły. Także naprawdę bardzo dużo zostało już zrobione i jeszcze zostanie zrobione, także cały koszt to jest ponad dziesięć milionów złotych.
Na terenie między ulicą Judyckiego a ulicą Wałową trwają prace modernizacyjne. Efektem końcowym ma być powstanie tak zwanego Parku Cedron.
Prace są bardzo skomplikowane, bo proszę pamiętać, że jesteśmy w terenie zabytkowym i e, chociażby dlatego em, inna technologia wykonania prac, inaczej musimy podchodzić do całego tematu. E, Też napotkaliśmy tam e, takie wykopaliska, które mogły świadczyć e, na jakąś wartość historyczną. Po sprawdzeniu okazało się, że nie, ale to również przedłużyło wykonywanie e, prac budowlanych. Co tam powstanie, więc przede wszystkim będzie strefa dla najmłodszych, będzie strefa dla dorosłych, czyli em, siłownie, będzie strefa dla takiej, em, powiedziałabym, em, dorastającej młodzieży. Będziemy chcieli również e, w przyszłości otworzyć tam kawiarenkę, aby, aby nasi mieszkańcy nie tylko przyszli e, odpocząć czy rekreacyjnie skorzystać z tych urządzeń, ale również mogli wypić herbatkę, zjeść ciastko. E, Oprócz tego będzie mnóstwo zieleni, toaleta, która w tej części miasta jest potrzebna. Przypomnę, że mamy w parku e, Majkowskiego taką toaletę. Ona się znakomicie sprawdza, e, wręcz jest okupowana, więc tutaj na pewno też e, to jest dobre, dobre miejsce, żeby taka toaleta się znalazła. Będzie tam miejsce na przewijak dla dzieci najmłodszych, bo one też z mamami oczywiście na takie, w takie miejsca wędrują. Em, Będzie fontanna, e, fontanna, e, któr- której jesteśmy w posiadaniu, bo to będzie fontanna przeniesiona z parku, ale dostanie takiej nowej e, otoczki.